Mimo że święta Bożego Narodzenia już za nami, wciąż organizowane są wydarzenia, dzięki którym możemy poczuć klimat tych świąt. Na jedno z nich zaprasza puławska parafia pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego. W najbliższy piątek, kiedy w Kościele katolickim obchodzona będzie uroczystość Objawienia Pańskiego, potocznie znana jako Święto Trzech Króli, w kościele pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego w Puławach odbędzie się koncert świąteczny. Najpiękniejsze kolendy, pastorałki oraz inne świąteczne utwory zaśpiewa Natalia Skipor przy akompaniamencie grających na skrzypcach Natalii Kozub oraz na organach Ewy Polskiej. Koncert swoim patronatem objął przewodniczący Rady Powiatu Puławskiego Janusz Wawerski. Powiat Puławski jest współorganizatorem koncertu i brał udział w pokryciu jego kosztów. Koncert odbędzie się w piątek o godzinie 19 we wspomnianym już kościele pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego. Wstęp jest bezpłatny.